Wyobraź sobie, że kupujesz coś na rynku Steam za niecałe 7 zł, a 2 miesiące później ta sama rzecz jest warta prawie 130 zł. Brzmi jak bajka, a jednak takie rzeczy na rynku Counter-Strike'a dzieją się praktycznie codziennie. A dziś opowiem o takiej sytuacji. I uwaga, to nie jest przypadek z przeszłości, to dzieje się tu i teraz aktualnie na rynku w 2025 roku. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się takimi tematami, to polecam Ci zostawić subskrypcję, lajka oraz napisać jakiś wartościowy komentarz. Przypominam, że na moim drugim kanale wleciał odcinek odnośnie samego inwestowania, już nie tylko na rynku Steam, więc możesz go zobaczyć, link w opisie. Przechodzimy do filmu. Rynek skinów i naklejek w CS2 od zawsze miał swoje dziwne momenty. Czasem coś zyskuje na wartości powoli, długoterminowo, dochodząc do jakiejś ceny. Czasem jest to nagły wzrost cenowy, który jest spowodowany jakimś wydarzeniem lub coś go poprzedza. A czasem mamy kompletny odlot i dzisiaj pogadamy o takiej właśnie sytuacji. Szalone historie, takie jak naklejka Evil Geniuses Stockholm 2021 Holo, która w 60 dni podrożała horrendalnie dużo, ale to nie tylko o niej. Przy okazji pokażę Wam, co jeszcze dzieje się na rynku, skąd się biorą te wzrosty i czy można na tym zarobić. No i oczywiście dam Wam moją opinię, bo mam na ten temat sporo do powiedzenia, a więc przejdźmy do naklejki EG. Co się stało w ogóle z naklejką EG? Naklejka Evil Geniuses Holo ze Sztokholmu kosztowała jeszcze niedawno, można powiedzieć, że grosze. Aktualnie jest jedną z najdroższych naklejek ze Sztokholmu, a wzrost jest po prostu horrendalny, nawet patrząc w zakresie 2 miesięcy. Ale to nie tak, że ta naklejka tak nagle wystrzeliła. Ta naklejka rosła przez parę niezłych miesięcy. Na początku kosztowała absolutne grosze, później ta cena coraz, coraz bardziej zaczęła się podbijać. Pytanie brzmi, dlaczego tak się dzieje? No i jeżeli ktoś by patrzył na to rozsądnie i naprawdę chciał znaleźć jakąś taką racjonalną odpowiedź, to Evil Geniuses ma jedyną naklejkę borderless, czyli tą bez obramówki, właśnie na evencie ze Sztokholmu 2021. I to ważne, bo Sztokholm to stara edycja, ma już prawie 4 lata. No, powiem wam szczerze, tego Sztokholmu nie jest tak dużo jak tych nowych eventów typu Paryż i tak dalej, ale też zainteresowanie jest znacznie mniejsze. A EG nie jest jakąś wybitną drużyną, która pojawia się na każdym majorze, a wręcz bym powiedział, że raczej się nie pojawia. A to wszystko sprawia, że ta naklejka jest rzadka i unikalna i rynek to w końcu zauważył. Ale czy tak się dzieje? Czy może po prostu ktoś postanowił ją kupić, wybić i sprzedawać na górce? Może to jest typowy pump and dump? Czy ta sytuacja to czysta spekulacja? Szczerze? Moim zdaniem trochę tak. Czyli ktoś mógł celowo kupić dużo tych naklejek, żeby podbić cenę. Zrobił tak zwany pump and dump. Ale też uważam, że wcześniej ta naklejka była po prostu niedoceniona. Dlatego tak dobrze wyszła właśnie ta spekulacja.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci pirateswapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie. A dlaczego EG było niedocenione? To tak trochę jakbyś miał dwa samochody tej samej klasy, jeden był wyjątkowy i rzadki, już nieprodukowany, a drugi produkowany masowo. Do czego tutaj porównuję? Do tego, że naklejki takich drużyn jak Virtus Pro, Navi pojawiają się absolutnie wszędzie. A jak wiemy, naklejki ostatnio były praktycznie na każdym evencie kopiuj wklej, co nie tyczyło się właśnie EG, które no słabo sobie radzi na scenie e-sportowej. Dodatkowo dochodzi to, że rynek naklejek zaczął się budzić. Możliwe, że to przez to, że czekamy tak długo na promocję na Austin, a tym bardziej Austin wyszło w wersji, jakiej wyszło, czyli w wersji z tłem. Co ciekawe, nie tylko EG rośnie. Nowe naklejki z turnieju Austin sprawiły, że wiele starych naklejek Borderless nagle odrodziło się. Przykładem wzrostów w ostatnich miesiącach mogą być kapsuły. Kapsuły takie jak kapsuły Contenders Stockholm, kapsuły Contenders Antwerp, kapsuły Legend z Paryża czy kapsuły z Kopenhagi ogólnie. Dodajmy jeszcze do tego kapsuły z Szanghaju, które wykręciły naprawdę niezłe liczby. Dobra, ale jeżeli to jest manipulacja, to czy ta cena nie pójdzie dalej? Czy warto kupić teraz EG? Moim zdaniem nie. Teraz kupowanie tej naklejki to olbrzymie ryzyko, bo cena jest po prostu po ogromnym wzroście i może spaść. Ale są inne naklejki, które nadal mogą być niedocenione i brać udział w hossie naklejkowej. O jakich naklejkach mniej więcej mówię? A mówię o naklejkach, które mają potencjał inwestycyjny. Dajmy na to Sharks Holo ze Sztokholmu. Drużyna już nie istnieje, a naklejka jest bardzo unikalna. A poza tym jest według statystyk jej nie za wiele. Co prawda nie jest to jedna z najpopularniejszych naklejek w Counter-Strike'u, ale długoterminowo mam wrażenie, że zrobi fajny wynik. Można zastanowić się nad takimi inwestycjami jak Godsent, Gambit czy Copenhagen Flames. Z Antwerpu może być to Outsiders, Copenhagen Flame, Nice czy Eternal Fire. Z Paryża można się zastanowić nad Fluxo Into the Breach, z Kopenhagi może nad Soul i Legacy, A z Szanghaju może na Rare Atom jak spadnie, FlyQuest czy Passion UA. Jeżeli masz naklejki Borderless kupione wcześniej, gratuluję, możesz teraz je sprzedać z sporym zyskiem. Ja aktualnie posiadam trochę naklejek Eternal Fire, ale jeszcze czekam na to, aż hossa będzie w pełni, bo czuję, że jeszcze przed nami naprawdę daleka droga. Jeśli chcesz kupić teraz, szukaj mniej oczywistych okazji, na które przyjdzie pora w kolejce, bo jak wiemy, często na Steamie rzeczy są wywalane po kolei. Jeśli chcesz inwestować długoterminowo, ja osobiście wolę skrzynki niż naklejki, bo Valve może je w każdej chwili wypuścić, nową edycję, która będzie wyglądać tak samo i wpłynie to znowu negatywnie na naklejki. Teraz pytanie do Was. Czy uważacie, że takie wzrosty to tylko chwilowy hype, czy to początek większego trendu i czy sami inwestujecie w naklejki, czy raczej omijacie ten rynek po tym, co się działo ostatnio?